Znajdujemy się na placu budowy drogi łączącej drogę powiatową Kosina-Dębina z drogą Małe Doły. Jest to łącznik długo oczekiwany przez mieszkańców. Jest to jedna z trzech inwestycji, którą aktualnie realizujemy, bo oprócz właśnie tej drogi w Kosinie realizujemy przebudowę dwóch dróg wewnętrznych na terenie miejscowości Sonina. Co wspólnego mają ze sobą te wszystkie trzy inwestycje? Ano, ich realizacja jest możliwa dzięki dobrej współpracy z mieszkańcami naszej gminy. We wszystkich tych trzech przypadkach wszyscy zainteresowani przekazali nieodpłatnie grunty na potrzeby realizacji tego przedsięwzięcia, za co oczywiście mieszkańcom należą się także i tutaj publiczne podziękowania, ale myślę, że jest to też i dobry przykład i zachęta dla mieszkańców innych dróg. Warto samorządem w tym obszarze współpracować, no bo w końcu drogi, które budujemy, nie są drogami, to nie są drogi dla gminy, dla urzędników, to są drogi, które mają przecież służyć nam, mieszkańcom. W najbliższym czasie planujemy też rozpocząć kolejne przedsięwzięcia drogowe. Niebawem ruszy przebudowa drogi Albigowa Granice, ruszamy z przebudową drogi Zagumienej w Kraczkowej. Myślę, że będzie się sporo w tym roku działo, o czym będziemy Państwa na bieżąco informować.